Historia autobusów w Lizbonie to opowieść o mieście, które przez dziesięciolecia łączyło tradycję z nowoczesnością, szukając rozwiązań dopasowanych do wyjątkowego, górzystego układu stolicy Portugalii. Pierwsze autobusy pojawiły się w Lizbonie już w latach 20. XX wieku jako uzupełnienie popularnych tramwajów Electricos. Były to proste, małe pojazdy obsługujące trasy, na których nie można było poprowadzić torów tramwajowych. Miasto szybko dostrzegło ich potencjał i zaczęło stopniowo rozbudowywać sieć autobusową. Po II wojnie światowej transport autobusowy dynamicznie się rozwijał. W 1944 roku powołano przedsiębiorstwo Carris, zarządzające lizbońską komunikacją do dziś. W tym okresie zaczęto inwestować w większe i mocniejsze konstrukcje, lepiej przystosowane do wymagającego ukształtowania terenu. Lata 60. i 70. przyniosły modernizację floty. Do Lizbony trafiały autobusy Mana, Volvo i Scanii, które stały się podstawą komunikacji w nowych dzielnicach. W kolejnych latach wprowadzano pierwsze autobusy przegubowe, zwiększając przepustowość najważniejszych linii. Po roku 2000 rozpoczął się kolejny etap zmian. Pojazdy niskopodłogowe, poprawa dostępności, system priorytetów oraz inteligentne przystanki. W ostatniej dekadzie nastąpiła rewolucja, intensywna elektryfikacja floty, wprowadzenie e-busów Caetano Bus i MAN oraz testy autobusów wodorowych. Celem jest niemal całkowita rezygnacja z diesla do 2030 roku. Dziś autobusy w Lizbonie to połączenie historii, technologii i miejskiego charakteru. Od pierwszych benzynowych modeli po nowoczesne, zeroemisyjne konstrukcje, które wciąż kształtują życie stolicy Portugalii.